Cześć, tu Tomek. Pokażę Wam dzisiaj centralkę do automatycznego sterowania odciągiem wiórów, którą zbudowałem. Centralki używam do sterowania trójfazowym odciągiem wiórów i monitorowania pracy trójfazowych urządzeń. Może także być wykorzystana do monitorowania, jak i sterowania jednofazowych urządzeń, ale są do tego tańsze rozwiązania, więc skupię się na urządzeniach trójfazowych. Centralka posiada dwa tryby pracy. Pierwszy tryb manualny, gdzie sterujemy pracą odciągu ręcznie, zero-jedynkowo, oraz tryb automatyczny, w którym odciąg uruchomi się tylko jeśli wykryje przepływ prądu na monitorowanej żyle. Dla przykładu uruchomię formatówkę pięć i pół kilowata. Odciąg uruchomił się około pół sekundy po uruchomieniu formatówki, wyłączy się dziesięć sekund po wyłączeniu formatówki, a w zasadzie po zakończeniu hamowania przez nią. Te czasy możemy dowolnie ustawiać w zakresie od jednej dziesiątej sekundy do stu sekund. Yy, można to zrobić ręcznie za pomocą trzech przycisków na płytce sterującej. Czerwona kontrolka sygnalizuje doprowadzenie zasilania do całej centralki. Zielona kontrolka zapala się równocześnie z uruchomieniem silnika odciągu. Na dole włącznik do zmiany trybu pracy i wyłącznik awaryjny, który odcina zasilanie w całej centralce. W środku mamy aparaty prądowe, duży stycznik trójfazowy i płytkę sterującą, na której ustawiamy właśnie opóźnienia włączenia i wyłączenia. Jedna funkcja, którą odkryłem już po zbudowaniu całości, a nie była pierwotnie planowana. Ja nazywam ją wstępnym oczyszczeniem rur odciągowych. Tak ładnie się to będzie nazywać, a polega to na tym, że w trybie automatycznym po podaniu zasilania odciąg uruchomi się na dziesięć sekund. Występuje to tylko po włączeniu zasilania w instalacji warsztatowej, czy właśnie po odciśnięciu tego grzybka.
Do działania całości potrzebujemy trzech przewodów. <clears throat> Pierwszy przewód zasilający, czterożyłowy w moim przypadku, drugi przewód zasilający odciąg i trzeci przewód dwużyłowy, który wpinamy gdzieś w istniejącą instalację w warsztacie. Jeżeli wepniemy ten dwużyłowy przewód blisko gniazda zasilającego konkretną maszynę, to ta konkretna maszyna będzie monitorowana. Jeżeli wepniemy się bliżej rozdzielni, to możemy monitorować cały warsztat. Ja miałem przez moment podłączone to w taki sposób, że monitorowałem cały warsztat. Miałem podłączoną też maszynę trójfazową, która nie potrzebuje odciągu. Jest to prasa próżniowa, ale sama prasa pobiera mały prąd, bo jest to powiedzmy moc prasy jest poniżej jednego kilowata. Rozwiązałem to w ten sposób, że na tym jednym przekaźniku prądowym, który mamy w samym środku, posiadamy regulację załączania. A daje nam to taką możliwość, że jeżeli ją podkręcimy, to przy małych obciążeniach odciąg się nie uruchomi. Uruchomi się przy większym poborze prądu, na przykład przy formatówce, frezarce czy jakiejkolwiek innej maszynie, która ma większy silnik, większy pobór prądu. Całość daje mi możliwość rozbudowy tej centralki o dołożenie chociażby automatycznych klap na rurach odciągowych, ale będzie to wymagało dołożenia kolejnych tych przekaźników prądowych i wtedy na każdą klapę, na każde urządzenie będę musiał taki przekaźnik doliczyć, a reszta instalacji zostanie ta sama. Zwiększa się wtedy tylko ilość tych przekaźników. Przy jednym przekaźniku możemy kontrolować jedną klapę, jeden odciąg. Przy dwóch przekaźnikach możemy kontrolować oddzielnie dwie klapy, nadal jeden odciąg.